Ważnym dla mnie w tym okresie stu dni była rosnąca aktywność społeczna Lublinian, wyrażona oczywiście zarówno aktywnością organizacji pozarządowych, jak i różnych środowisk. Ja to dostrzegam w dyskusjach, konsultacjach, które prowadzę. Dostrzegam również w zainteresowaniu partycypacyjnym modelem zarządzania miastem, nad którym pracujemy i który konsultujemy. I wydaje mi się, że ta kwestia, czy z jednej strony zaufanie społeczne, z drugiej strony aktywność społeczna, ale też i wcześniejsza współpraca i współdziałanie, to jest dobry prognostyk na następne, już nie sto, a więcej dni, bo deklaruję Państwu gotowość poddania się weryfikacji. Może tak podzielimy rok na pół, koniec czerwca i koniec roku, wtedy będziemy mieli o czym rozmawiać.
Panie prezydencie, nazywam się Wojciech Klusek. Szkoda, że tylko jedno pytanie, ale to w takim razie to może wydaje mi się, że najważniejsze i najciekawsze. Przed drugą turą wyborów zawarł pan swego rodzaju kontrakt z panem Zbigniewem Wojciechowskim i z panem i z panią Sierakowską, czego efektem było przyjęcie do pracy pana Krzysztofa Szydłowskiego. Los panu trochę pomógł, ale w każdym razie sprawnie się pan pozbył obydwu partnerów. Pytanie brzmi, czy czuje się pan nadal zobowiązany do wykonywania części programu, który wniósł pan Wojciechowski, który wniosła pani Sierakowska, bo taka, rozumiem, była umowa. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Pan prezydent ma dwie minuty na każdą z odpowiedzi.
Zbigniewa Wojciechowskiego się nie pozbyłem, tylko mi uciekł, ponieważ wybrał funkcję posła. Darzę go dużą sympatią i osobiście mu odradzałem przyjęcie mandatu posła, ale też szanuję jego decyzję. To, o czym rozmawialiśmy z panem posłem Wojciechowskim, w wymiarze oczywiście tych postulatów czy tych celów programowych, które dla niego były ważne, myślę, że jest obecne również w tych działaniach. Podobnie to dotyczy pani poseł Sierakowskiej. Znaczy, ja mam może taką a, dużo większą wrażliwość niż przeciętnie przypisuje się Platformie Obywatelską w wymiarze społecznym. Mam również dużą, duże poczucie odpowiedzialności za akademickość Lublina, co po części wynika z tego, że jestem od zawsze pracownikiem naukowym U M C S U. Tutaj pani Sierakowska mocno to też akcentowała. Ten wymiar Partnerstwa Wschodniego interesujący i Wojciechowskiego, i Sierakowską. Ja myślę, że tu jest dużo obszarów, w których ta tożsamość działań programowych ma miejsce. Natomiast niekoniecznie musi się to wyrażać w pewnych działaniach czy, czy pewnych decyzjach personalnych.
Mam pytanie tylko jedno. Wczoraj byłem w ramach skarg i zażaleń i rozmawiałem z panem prezydentem Wysockim.
Przy mnie była pani dyrektor oświaty. I prosiłem go, że będę dzisiaj na spotkaniu, żeby przekazał panu informację. Czy przekazał pan prezydent Wysocki?
Prosimy pana, bardzo proszę o zadanie konkretnego pytania.
Nie przekazałem.
To dziękuję bardzo. Czyli źle pracują zastępcy pana.
E, proszę bardzo, pan w szaliku.
Ja pana pytałem już przed wyborami na jednej z debat, jak się ma sprawa z, z zagospodarowaniem P K S U. No, no i chodzi mi o to, jeśli mamy szansę na Europejską Stolicę Kultury, jak to będzie wszystko wyglądało, czy ludzie, którzy mogliby tu przyjechać i oglądać naszą Europejską Stolicę Kultury, będą widzieli to, co tam jest, czyli no, powiedzmy, że nie będę komentował głośno tego, jak to wszystko tam wygląda. Ja
Bardzo szybko odpowiadając, po pierwsze wspomniałem już o tym, że konkurs na zagospodarowanie całego tego terenu będzie ogłoszony po sześciu miesiącach. Powinniśmy mieć wyniki konkursu, które będziemy umieszczali w przygotowywanym planie. Plan jest zaawansowany w ponad osiemdziesięciu procentach, więc będziemy go starali się w przyszłym roku uchwalić. To rozpoczyna tak naprawdę poszukiwanie inwestora, o ile te proporcje między funkcjami publicznymi a komercyjnymi pozwolą tego inwestora znaleźć. Ja wcale nie wykluczam i takiego rozwiązania, że będą to inwestorzy lubelscy. Chodzi tylko o to, żebyśmy wiedzieli, co tam ma być, jak urządzić tę przestrzeń, bo to jest jedna z kluczowych w tej chwili do zagospodarowania przestrzeni w Lublinie. Natomiast to, co jest, da się poprawić prowizorycznie, tylko trzeba odczekać do momentu, w którym chociażby rozstrzygniemy to, o czym tutaj wspominam, bo jesteśmy w stanie zaadaptować tę przestrzeń, współpracując z P K S-em, która nie jest naszą spółką. To jest spółka w tej chwili, gdzie nadzór właścicielski sprawuje marszałek czy zarząd województwa, zresztą w bardzo trudnej sytuacji finansowej, która nie jest w stanie inwestować. Teren jest poszatkowany. Część jest naszego, tam gdzie jest dzisiaj bazar, gdzie jest hala nowa, to jest nasz teren. Później jest teren w P K S-u jako spółki i potem znowu jest nasz. W związku z tym to wszystko powoduje, że trzeba jednocześnie podejmować decyzje we współpracy również i z tymi, którzy dzisiaj ten teren użytkują. Jeśli zdobędziemy tytuł Europejskiej Stolicy Kultury w dwa tysiące szesnastym roku, możemy sobie tutaj wspólnie obiecać, że będzie tam na nowo zagospodarowania przestrzeń i centrum komunikacyjne przy dworcu P K P, a nie tutaj. Tu będzie tylko dworzec przesiadkowy, tak jest we wszystkich koncepcjach, które są tutaj tworzone.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Witam, panie prezydencie. Nina Łazicka, dziennikarstwo K U L. W swoim sześciokątnym programie zawarł pan niezwykle ambitnie, ambitny plan inwestycyjny, dzięki któremu wiele absolwentów, czyli odnosi się to głównie do ludzi młodych, ma szansę na znalezienie pracy. Czy pojawią się również możliwości dla ludzi w średnim wieku, którzy są no, dotknięci bezrobociem no, w sposób no, bardzo dotkliwy?
Proszę Państwa, my mamy dzisiaj A właściwie obraz mniej więcej taki. Na moim uniwersytecie podchodzi do mnie osoba, która tam pracuje i pyta się, czy mogę pomóc znaleźć pracę córce i mężowi. Córka od dwóch lat nie ma stałej pracy, mąż od roku nie ma stałej pracy. W związku z tym wszystko, co się z tym wiąże, tak? Niestabilność finansowa, brak rachunku i karty kredytowej, generalnie problemy z egzystencją. Tak naprawdę to jest taki fragment większej całości. To dotyczy w takim samym stopniu młodych ludzi, jak i w wieku średnim. Ja bym tego nie od-, ja bym ich nie odróżniał w rozumieniu oczywiście problemu. Dzisiaj możemy tylko powiedzieć tak, w Lublinie każde miejsce pracy jest potrzebne i w związku z tym każdy inwestor, niezależnie jakiej jakości pracy miejsce tworzy, dziś jest potrzebny. W związku z tym, jeśli mówimy o problemie E H Investment, chociażby i problemie kolejnej galerii, to ta galeria miejsca pracy tworzy. Nisko przetworzone, ale na takie też są chętni. Nam zale-, nam chodzi o to, czy zależy nam na tym, żeby się pojawili inwestorzy dający pracę absolwentom, czyli kreujący wysokie, yy, wysoko przetworzone miejsca pracy, yy, oferty pracy. Ale tak jak Państwu już to wspominałem, potrzebny jest czas na ściąganie tych inwestycji. Jeśli nam się uda przyciągać, przyciągnąć inwestorów, miejsca będą i dla tych, o których Pani mówi, bo ich doświadczenie produkcyjne będzie inwestorów interesować, czyli doświadczenie zawodowe i dla młodych absolwentów, ale sto dni to trochę za mało, żebym dzisiaj optymistycznie Państwu o tym rozmawiał. Mogę tylko powiedzieć tak, że zainteresowanie Lublinem jest, deklaracje są, decyzje u niektórych są, mamy dwie kolejne firmy w strefie, nawet te inwestycje Aliplastu, które pokazują, że te kilkadziesiąt, a docelowo sto dodatkowych miejsc pracy za chwilę, czy w tym roku powinno być dostępne, pokazują, że coś się dzieje. Tyle tylko, że oczekiwania nasze są dużo większe.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Antoni Jakubczak, ten, który rozdawał teksty, które Państwo macie, osiem stron. Czy może pan, nam pan obiecać, że za sto dni, czyli po dwustu dniach urzędowania, też spotkamy się w tej sali, żeby pan mógł więcej powiedzieć na temat rozwoju komunikacji, nadrabiania zaległości? Czy jakich argumentów by użył pan dla obrony budowy stadionu? Dlaczego budujemy stadion, a nie nadrabiamy zaległości w komunikacji?
Proszę zadać. Dziękuję.
Kierujemy się podstawowym kryterium. Na stadion mamy środki finansowe, mamy blisko siedemdziesiąt milionów, bo to jest projekt kluczowy w R P O. Na budowę dróg mamy mało pieniędzy. To nie jest tak, że nie budujemy. Ja zwiększyłem, podjąłem decyzję o zwiększeniu środków w budżecie.
Mamy dwadzieścia, ponad dwadzieścia milionów na remonty dróg, ponad czterdzieści milionów na modernizację dróg. Łącznie na drogi w tym roku w budżecie wydamy sto czterdzieści jeden milionów złotych. Mówimy tu również o kontynuowanych zadaniach. Problem polega na tym, że dzisiaj na remonty trzeba wydać sto pięćdziesiąt milionów już dziś, a całość przebudowy układu drogowego, którego potrzebujemy, to jest blisko miliard. Mówimy tu również o drogach dojazdowych do obwodnicy. To jest skala wyzwań. Ja dzisiaj poprosiłem dyrektora Wydziału Dróg i Mostów o taką analizę, bo zbudowaliśmy, czy pan prezydent Kalinowski, który odpowiada za inwestycje, w tym również inwestycje drogowe, zbudował taki harmonogram, czy pewną politykę realizacji remontów, modernizacji i inwestycji drogowych. Mamy to rozpisane w czasie, ale potrzeby są wielokrotnie przewyższające możliwości finansowania. Stąd ta konieczność pewnej priorytetyzacji. Nie wszystko da się zrobić. Na pewno to, co jest ważne dla układu komunikacyjnego, będziemy realizowali, natomiast nie mówię już o inwestycjach, które na przykład na obrzeżu miasta, w dzielnicach w pełni usatysfakcjonowałyby mieszkańców. Doceniamy jak gdyby wagę tego zagadnienia. Dzisiaj najważniejsze są drogi dojazdowe do obwodnicy i rozwiązanie problemów w tych węzłach komunikacyjnych, które są dzisiaj niedrożne. Stąd tak szybko prowadzono negocjacje z Echem Investment, żeby za ich pieniądze przebudować układ dróg Sikorskiego Ducha i później Ducha Willowy i tak samo jeśli chodzi o trasę zieloną. No i oczywiście będziemy od przyszłego roku starali się realizować ten projekt estakady nad Głęboką, choć tu jesteśmy, tu się nie zgadzamy, jak pamiętam pana argumenty. Jest to dzisiaj analizowane, dokumentacja jest przygotowywana przez ten wydział.